Ja jestem Davidektube i witam Was na moim kolejnym odcinku na kanale. I dzisiaj będziemy grać sobie w Gym Obby i mam nadzieję, że zostawiłeś już subskrypcję. Zobacz, jaki kolor ma Twoja subskrypcja. Jeżeli ma Twoja subskrypcja kolor czerwony, to kliknij na subskrypcję i kliknij dzwoneczek. Wtedy będzie mi bardzo miło i zostaw łapeczkę w górę, żeby mnie to więcej motywowało do nagrywania. A my sobie już przechodzimy obby. Się woda rozlała. O, ja weszłam w to. No i dobrze. Jeszcze raz zrobimy. No i tak. Hop, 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 hop. Dobra, lecimy na następny ten. Tu mam checkpointa. No ale musiałem gdzieś zdać. Ten, kto przeliczy moje śmierci i napisze w komentarzu, to mu przypnę serduszko. No i lecimy. Okej, hop, hop, hop. Dobra, lecimy dalej. Hop, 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 hop. Dobra. Mamy tutaj, kurde, to będzie ciężkie. Dobra, lecimy. <gasps> Oh my god. A jeżeli byście chcieli więcej Robloxa, no to napiszcie po prostu w komentarzu. No i... O nie, o! Ej, na farcie! Nie, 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 to jest mega ciężko. Ej, czekajcie, zobaczymy, czy da się oszukać, nie? O nie, nie da się chyba, to jest chyba bariera. Tak, to jest bariera, nie da się przez to przeskoczyć. Ale da się tak oszukać. Hop. Będzie dużo, dużo szybciej. Hop, oho. Ale to ja musiałam skusić, no i... No, <laughs> właśnie niezbyt ciekawie to jest. Cyk, o, tutaj. Tutaj jest to. Nie, zapomniałem, jak to się nazywa. Możecie napisać w komentarzu. No i dobra, idziemy szybciutko. Skaczemy. No i nie możemy tu... No przez tego głupiego szopa mi ten... Skusiłem. Ten shop powinien być zupełnie gdzie indziej, bo jak ja chodzę, to wtedy właśnie tak jakby mnie to spowalnia, czy coś takiego, nie wiem. Ale ten shop powinien być zupełnie gdzie indziej. Tak moim zdaniem uważam. O kurde, nie mogę w to uderzyć. Bo... Okej. No to jest taka fajna platforma, nawet ładnie to wygląda. Nie mogę powiedzieć, że źle. Tutaj się boję, że mogę skusić. Ale dobra, lecimy tutaj.
Szkoła została chyba zalana, czy coś takiego. Hop, i jeszcze raz. O nie! O kurde, jak się mega przestraszyłem, nie? Okej. Hop. Tutaj skusił. Hop, hop. Oh my god. Ale to nie wiem w sumie. Nieważne, lecimy tutaj. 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 I tutaj. Dobrze. Uff. Checkpointa mi. Nie, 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 nie. Dobra. Dobra, w sumie mogłem już iść na wszystko, ale nie chciałem. No i... A nie, myślałem, że to już jest najgorsze. No to nie jest najgorsze. 4 minuty. No tak. O, te kubki będzie mega ciężkie zrobić. Ale dobra, jeszcze pójdziemy sobie jedną rundę zrobić i... Tak, i zrobimy to z tymi. Bez checkpointów, znaczy się. Przepraszam was, że tak nie gadam, ale muszę się skupić, nie? Bo to jest czasami mega ciężkie. Jeżeli się... Sorry. Aha, no super. Lecimy dalej. Dobra, to chyba będzie tutaj kolejny ten. Tak mi się wydaje. No, bo tutaj jest... Kurde. No tu woda leci. No, tu woda leci. What? Słuchajcie, może w następnym odcinku zobaczycie, bo ja nie wiem, czy myślałem, że to już będzie koniec, ale jednak nie. <gasps> Ale mnie odbiło. I może w następnym odcineczku zostawcie tak kilka łapeczek w górę i nagramy kolejny odcinek. I do tego całego roku spróbujemy dobić 1000 subskrypcji. Tak. Więc proszę zasubskrybujcie ten kanał i kliknijcie dzwoneczek i łapkę w górę. Było bardzo miło. Okej, a tu zjeżdżalnia. Lecimy. Okej, no nie zjechałem. No, chyba słabo. No ale dobra, gdzie tu się idzie dalej? Jestem mega ciekawy. Nie wiem, że to powinno wybić. A, tutaj jest wolno. Myślałem, że to trzeba wybić.
Start. Hop. Hop. To jest łatwe, tylko że mnie skusił, bo... Aha, czyli to powiedziałem tak po sekundzie. No, super nawet. Nie, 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 kurde. Zrobię wam cięcie, jak to skończę, bo to jest takie ciężkie trochę. Dobra, i uwaga, ostatnie. Jest, udało mi się. No i dobra, i teraz tutaj i później będę... No właśnie widzicie ten shop, ale... I start. Piu, piu, o nie. Jakbym to przeskoczył, to może bym mógł mieć jeszcze tą szybkość. Ale lecimy. A jeżeli byście chcieli Minecrafta zobaczyć na moim kanale, to nie wiem, jakieś parkury czy coś takiego, to zostawcie, znaczy nie, napiszcie w komentarzu po prostu. No i tak. Jetpack. Ui. Nie, dobra, lecimy. A, ja mam iść tam, kurde. Nie, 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 nie. W ogóle się coś ruszam? Dobra, ja lecę się zabić. Słuchajcie, to się nie da przeskoczyć. Widzicie to? To się nie da przeskoczyć. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle na dzisiejszy odcinek. I tak to już przeszłem, bo jakbym tam już ten, no to możecie mi policzyć za to jeszcze jedną śmierć. Więc trzymajcie się, pa, pozdrawiam was serdecznie. Pa, pa!